Apokalipsa dzień po dniu. Wody świata. I rzecze do mnie: wody, które widziałeś, gdzie nierządnica ma siedzibę, to są ludy i tłumy, narody i języki. Apokalipsa, rozdział 17, wiersz 15. Około 605 roku przed naszą erą król Babilonu, Nabuchodonozor II, odniósł decydujące zwycięstwo w bitwie pod Karkemisz, niszcząc wojska Asyryjczyków i powodując ogromną klęskę Egipcjan dowodzonych przez faraona Necho II. Zobacz, Jeremiasz 46, 2, Ezechiel 30, 24-26. Faraona tego znamy z bitwy z królem Judy Jozjaszem, w której to król ten poniósł śmierć. Jeremiasz 46, 3-12. Karkemisz było miastem położonym na zachodnim brzegu wielkiej rzeki Eufrat, tej samej drogi wodnej, która biegła przez babilońską metropolię i ostatecznie doprowadziła do upadku tego imperium, gdy w 331 roku przed naszą erą Persowie przekierowali wody i bez przeszkód przemaszerowali przez wyschnięte koryto rzeki, dostając się w ten sposób za słynne, nieprzeniknione do tej pory mury Babilonu. Jakże odpowiednim symbolem jest więc to, że Babilon czasów ostatecznych, ta nierządnica, został opisany jako siedzący na wodach. Dokładnie tak, jak było w przypadku rzeczywistego miasta. Wody, które apostoł Jan widział, zostały pierwotnie wspomniane w Apokalipsie 17:1. W dzisiejszym wersecie Biblia wyraźnie podaje nam znaczenie tego symbolu. Wody reprezentują wielu ludzi z różnych grup etnicznych, kultur i krajów. Zastanówmy się, w jaki sposób symbol ten pomaga nam zrozumieć Apokalipsę 12, 15 i 16. Biblia daje nam również wgląd w to, jak symbol ten może być używany. W księdze Izajasza 8:7 wody zostały porównane do króla Asyrii, którego naród zaatakował Żydów. Wtargną do wszystkich jej łożysk i przekroczą wszystkie jej strome brzegi. W tym przypadku wody przełamały bariery. Zatopią i przeleją się. Izajasz 8:8. Powódź jest zbyt potężna, by można ją było powstrzymać. Wody są jak armia ludzi najeżdżających inny kraj. Co ciekawe, opisywane wody to rzeka Eufrat. Nierządnica będzie panować nad swoimi wodami. Zasiądzie na ich szczycie, tak jak zasiada na grzbiecie bestii. Jej panowanie będzie miało skalę globalną, a nie lokalną. Jej wody to mieszkańcy ziemi. Apokalipsa 17:2. Co stanie się z ludem Bożym, gdy ta kobieta zdecyduje się uwolnić swoją armię, która rozleje się po świecie jak powódź?
Na szczęście Bóg dał nam odpowiedź. Aż dotąd, nie dalej. Tu zapora dla twoich fal nadętych. Hiob 38, 11. Czy przyjmiesz moje zaproszenie do modlitwy? Panie całego stworzenia, chociaż wrogowie mogą przewyższać nas liczebnością, ufam Twojej obietnicy. Pan będzie walczył za was, a wy pozostaniecie spokojni. Wyjścia 14:14. Do dalszego studiowania. Księga Jeremiasza, rozdział 51, wiersze 12 i 13. Księga Daniela, rozdział 7, wiersz 2. Apokalipsa, rozdział 22, wiersze 1 i 2.